Nie wiem jak ty, ale ja miałem sytuację w swoim życiu, w którym wiedziałem, że grzeszę, że jestem nieposłuszny do tego, co mówi Słowo Boże. Wiedziałem, że jestem nie okej w stosunku do Niego. Że przecież nawet nie wiecie, co was spotka jutro. Jesteście jak poranna mgła, która pojawia się na chwilę, a potem znika bez śladu. Chcę ci uświadomić i chcę ci pokazać, że będzie moment twojego życia, w którym umrzesz. Jakby zauważcie, Adam nie palił trawki. Adam, nie wiem, nie uprawiał seksu z inną kobietą. Czyli często się mówi, że przez grzech Adama wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie wiem jak wy, ja się zastanawiałem, ok, ale jak mogę być nieposłuszny do tego, co mówi Bóg, skoro On do mnie nie mówi, nie słyszę Jego głosu, trry i tak dalej. Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale Nieustępliwi. Dziś zaczniemy od ważnego pytania. Co jeżeli jutro umierasz? Co wtedy? I wyobraź sobie moment swojego życia, w którym teraz jesteś. Nieważne, czy jesteś pojednany z Bogiem, czy nie jesteś, czy w Niego wierzysz, nieważne. Wyobraź sobie, że jutro umierasz. I co wtedy? Niektórzy wierzą, że zobaczysz wielki napis, wielką taką flagę, wielki napis, na którym będzie napisane game over, dziękujemy, że byłeś z nami, to tyle. Inni wierzą, powiedzmy, w reinkarnację, to, że zamienił się w jeża, w barana, cokolwiek innego, w jakąś niższą formę życia. Ale najczęstszą odpowiedzią jest to, że ludzie wierzą w niebo i wierzą w piekło. Czy wierzą w coś, co będzie po naszej śmierci. I teraz nie wiem, w co ty wierzysz, nie wiem, jakie masz poglądy, nie wiem, czego doświadczyłeś i co ktoś ci kiedyś powiedział. Ale wyobraź sobie, że dzisiaj bądź jutro umierasz. I jak to będzie wyglądać? Czy kiedyś zastanawiałeś się nad tym albo zadawałeś sobie takie pytanie? Ja w swoim życiu miałem moment, w którym zastanowiłem się, ok, jeżeli jutro umrę, co się stanie? I teraz możesz mieć 15 lat, możesz mieć 10, może masz 70, nie mam zielonego pojęcia, ale Biblia jasno klarownie mówi nam w liście do Jakuba w 4 rozdziale, że przecież nawet nie wiecie, co was spotka jutro. Jesteście jak poranna mgła, która pojawia się na chwilę, a potem znika bez śladu. Więc kluczem jest to, że musimy zrozumieć, że nie wiemy, co nas spotka jutro. Możesz mieć 15 lat i myśleć, że masz całe życie na to, aby pojednać się z Bogiem. Ja tak kiedyś myślałem, że kiedyś będę miał, teraz się pobawię, teraz będzie jeszcze fajnie, a później się pojednam z Bogiem, później będę się zastanawiał nad tym, co będzie dalej. Ale jak dużo, jeżeli masz 15, 20, 25 lat, to zastanów się, jak dużo masz znajomych albo jak dużo razy słyszałeś o osobach, które zginęły w twoim wieku. Jak było dużo tych osób? Uważam, że było ich na pewno dużo. I co chcę wam powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, że nieważne w co wierzysz, nieważne kim jesteś i co robisz w swoim życiu, każdy z nas, jak jeden mąż, jak to się mówi, stanie przed wszechmogącym Bogiem na sądzie i zdamy sprawę ze swoich uczynków, z tego, co zrobiliśmy dobrze, z tego, co zrobiliśmy źle. Zdamy sprawę z każdego słowa. I teraz wyobraź sobie moment, w którym siedzisz teraz, nieważne gdzie jesteś, albo jeżeli oglądasz ten film, że teraz wszyscy zobaczą film twojego życia i sytuacje, w których jesteś sam, co myślisz, co czujesz. Zobaczą wszystko. Czy chciałbyś tego?
Uważam, że nikt z nas tego by nie chciał. I niesamowite jest to, że Bóg widzi wszystko. I Biblia potwierdza nam to, że każdy z nas kiedyś stanie przed sądem. Jest napisane w liście do Koryntian: wiedząc o tym wszystkim, nie boimy się śmierci i wolelibyśmy już pożegnać nasze ciała i odejść do Pana. Zawsze pragniemy też czynić to, co Mu się podoba, niezależnie od tego, czy jeszcze żyjemy w tych ciałach, czy nie. Wszyscy bowiem staniemy przed sądem Chrystusa i każdy otrzyma wtedy to, na co zasłużył, dobrymi lub złymi czynami dokonanymi w ziemskim ciele. Więc jasno, klarownie widzimy, że każdy z nas otrzyma zapłatę, otrzymasz wtedy to, na co zasłużyłeś dobrymi bądź złymi czynami. To jest drugi list do Koryntian, 5 rozdział od 8 do 10 wersetu. I słowa Jezusa z Ewangelii Jana, 5 rozdział. Jest napisane, że i powstaną z martwych ci, którzy dobrze postępowali do wiecznego życia, ci zaś, którzy popełniali zło, na sąd. Więc to jest bardzo klarowne. I dlaczego o tym mówię? Bo chcę Ci uświadomić i chcę Ci pokazać, że będzie moment Twojego życia, w którym umrzesz. Każdy z nas kiedyś umrze. I być może nie wierzysz w niebo, być może nie wierzysz w piekło, nie wierzysz w tą całą historię opowiadania, może wierzysz w coś innego, nie mam zielonego pojęcia. Ale zastanów się, co jeżeli to wszystko jest prawdą? Co jeżeli Jezus rzeczywiście istniał? Co jeżeli umarł na krzyżu i umarł właśnie za Ciebie? I staniesz przed sądem i zobaczysz. Tylko wtedy już nie będziesz miał odwrotu, nie będziesz mógł zmienić swojej decyzji i swojego życia. Dlatego jestem tu po to, nie tylko po to, aby powiedzieć Ci dzisiaj o sądzie, ale przede wszystkim o tym, co jest bardzo ważne, o grzechu, który jest w naszym życiu. I aby powiedzieć Ci, czym jest grzech, bo sam grzech jest bardzo często opisywany różnymi definicjami. I nawet teraz, jeżeli oglądasz ten filmik, to jeżeli wyobraź sobie sytuację, że mówię do Ciebie grzech, jaka pierwsza myśl nasuwa Ci się do głowy? Jaka pierwsza myśl przychodzi do Twojej głowy? Być może jest to, nie wiem, seks przed ślubem, może to jest morderstwo, może pijaństwo, może branie narkotyków, może cokolwiek innego. Bardzo często w ten sposób postrzegamy grzech. Ale Biblia pokazuje nam, że grzech jest zupełnie, to też jest grzech, to też nie jest okej w stosunku do Boga, ale podaje nam inną definicję. Jest to pierwszy list Jana, 3 rozdział, 4 werset. Każdy, kto dopuszcza się grzechu, dopuszcza się też bezprawia, bo grzech jest bezprawiem. Więc Biblia podaje nam definicję, że grzech jest bezprawiem. I teraz czym jest bezprawie? Bezprawie z języka greckiego oznacza anomia, co jakby tłumacząc słownikowo oznacza działanie, stan bezprawa z powodu ignorancji prawa lub jego naruszenia. Czyli tak w prostych słowach, bezprawie oznacza niepoddanie się prawu lub autorytetowi Boga. Czyli jeszcze bardziej skracając, nieposłuszeństwo do tego, co mówi Bóg. I teraz w tym momencie możesz powiedzieć, no dobra, ale ja nie słyszę tego, co Bóg do mnie mówi.
Pójdźmy do raju, do samego początku, zacznijmy od startu, gdzie Adam z Ewą funkcjonowali. Bóg przekazał słowo Adamowi i powiedział, że możesz wszystko, możesz zjeść z każdego drzewa, tylko z drzewa poznania dobra i zła nie możesz zjeść, bo niechybnie umrzesz. Czyli Bóg powiedział, czego nie możesz i pokazał, jakie będą konsekwencje. Pokazał jasno, klarownie, że jakby złamanie tego zakazu, który Bóg mu dał, będzie miało konsekwencje w postaci tego, że niechybnie umrze. I Adam wraz z Ewą, w sumie zrobili to wspólnie, więc, bo to była ekipa, sami byli, <laughs> nie było kolejnych osób, ale oni, jakby to co jest niesamowite, oni, jakby zauważcie, Adam nie palił trawki. Adam, nie wiem, nie uprawiał seksu z inną kobietą. Nie wiem, nie oglądał pornografii, nie robił jakichś dziwnych rzeczy, nie pił alkoholu, nie brał narkotyków. Ale jest napisane, że poprzez grzech, ja nawet mogę wam przeczytać ten cytat z listu do Rzymian 5:19, bo jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami. Czyli często się mówi, że przez grzech Adama wszyscy jesteśmy grzesznikami. Mamy, nie wiem, nawet ktoś stworzył ideologię, że mamy grzech pierworodny od dziecka. Więc zauważcie, jakby jego grzech czym był? On nie był jakby jaraniem trawki, jakichś innych rzeczy. Był po prostu nieposłuszny do tego, co Bóg powiedział. Dał mu jeden zakaz. Powiedział, nie jedz z tego drzewa. Więc kluczem jest to, że grzech to nie jest jakby często przypisywane różne nasze fizyczne działania, które robimy, tylko to jest nieposłuszeństwo do tego, co powiedział Bóg. Więc naszą definicją grzechu jest to, że jest to nieposłuszeństwo. I idąc do tego cytatu, który przed chwilą przeczytałem, możemy go zamienić w trochę inny sposób, że przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się nieposłusznymi prawu lub autorytetowi Boga. W dniu dzisiejszym widzimy to, że ludzie, my jako ludzie jesteśmy nieposłuszni do tego, co mówi Bóg. Nie wiem, jak wy, ja się zastanawiałem, ok, ale jak mogę być nieposłuszny do tego, co mówi Bóg, skoro On do mnie nie mówi, nie słyszę Jego głosu, trry i tak dalej. Ale wystarczy znaleźć, wystarczy zrozumieć jedną najważniejszą rzecz, że Biblia jest Słowem Bożym. Jest to słowo, które Bóg chciał przekazać i chce przekazać od siebie do każdego z nas. Więc teraz naszym zadaniem jest to, aby być posłusznym do Jego słowa, dlatego jakby jak ważny jest grzech i dlaczego o nim mówię, bo grzech jest początkiem do tego, czego chcemy Wam przekazać, które będą w kolejnych filmikach, ale to, co jest ważne, jest napisane, że w liście do Rzymian 3:23 wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni Bożej chwały. Więc jasno, klarownie Biblia mówi o tym, że każdy z nas zgrzeszył, nie ma osoby bez grzechu. Kolejną rzeczą z listu do Rzymian 6:23, znowu 23, gdyż zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem Bożej łaski jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, naszym Panu.
Więc Biblia jasno, klarownie pokazuje, że zapłatą za mój i za twój grzech jest śmierć. Więc teraz pytanie do ciebie, czy nie warto zainteresować się tym, co muszę zrobić, aby tej śmierci nie uzyskać, aby mieć pewność tego, że okej, że tak jak mówi list do Rzymian, że darem Bożej łaski jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie. Więc co mam teraz zrobić, aby ten grzech nie miał na mnie wpływu, aby ten grzech nie miał nade mną więcej żadnej mocy? I odpowiedź jest prosta. Ewangelia Jana 8:34. Jezus powiedział, że zapewniam was każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu, odpowiedział Jezus. I dlaczego o tym mówię? Ze względu na to, że jak oglądasz ten filmik, nie wiem jak ty, ale ja miałem sytuację w swoim życiu, którym wiedziałem, że grzeszę, że jestem nieposłuszny do tego, co mówi Słowo Boże. Wiedziałem, że jestem nie okej w stosunku do Niego. Miałem taką głęboką świadomość, ale nie chciałem tego robić. I pomimo tego, że ja bardzo nie chciałem i bardzo próbowałem tego nie robić, byłem uzależniony od pornografii ponad 10 lat. I nie potrafiłem sam się od tego wyzwolić, pomimo tego, że bardzo chciałem. I pomimo tego, że nawet wierzyłem w Jezusa. A Biblia mówi o tym, że Jezus umierając na krzyżu uwolnił nas spod niewoli grzechu. Więc zadawałem sobie proste pytanie, gdzie jest problem? Dlatego wierzę w to, że ten filmik jest po to przede wszystkim, aby pokazać Ci, że grzech w naszym życiu istnieje i on jest. I co musisz zrobić, aby zrobić pierwszy krok w stronę Boga, aby tak naprawdę móc się od tego uwolnić? Pierwszym krokiem jest to, abyś zrozumiał, że kiedyś w swoim życiu staniesz przed Wszechmogącym Bogiem, staniesz na sądzie. To jest pierwsza rzecz, którą potrzebujesz zrozumieć, że kiedyś staniesz przed Nim, a On jest sprawiedliwym Bogiem, jest też miłosierny, ale przede wszystkim jest sprawiedliwy. I odpowiemy za każdy nasz czyn. I to, co jest niesamowicie ważne, potrzebujesz zrozumieć, że problem nie leży po stronie Boga, ale leży po twojej stronie. Że ja i ty jesteśmy grzesznikami. Co z tym zrobisz? Nie mam zielonego pojęcia, ale chcę zaprosić Ciebie do kolejnego filmiku, do kolejnego nagrania, w którym pokażemy Ci, co dalej. Jeżeli tak, masz świadomość, że jesteś grzesznikiem, chcemy Ci pomóc, chcemy pokazać Ci, co jest dalej. Więc poczekaj na kolejny filmik albo napisz do nas na Instagramie, na Facebooku, na profil Nieustępliwi. Chcemy Ci pomóc. Jeżeli to, co przed chwilą przesłuchałeś, dotknęło Twojego serca i czujesz, że chcesz już teraz oddać swoje życie Jezusowi, chcesz się z Nim pojednać i chcesz pokutować przed Nim, że chcesz się odwrócić od starej drogi, którą podążałeś i chcesz oddać swoje życie Jezusowi, to chcemy się z Tobą pomodlić i poprowadzić Cię w krótkiej modlitwie. Więc jeżeli czujesz to w swoim sercu, to zamknij swoje oczy i powtarzaj za nami. Panie, dziękuję Ci za ten dzień. Dziękuję Ci za to, że otworzyłeś moje serce i przemówiłeś do niego. Dzisiaj wyznaję przed Tobą, że jestem grzesznikiem. Proszę Cię, Ojcze, o przebaczenie i wyznaję, że Ty, Jezu, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Wyznaję, że wierzę, że Jezu, umarłeś za mnie na krzyżu, że zmartwychwstałeś Więc dziękuję Ci za to i przyjmuję Twoją ofiarę. I proszę Cię, Ojcze, abyś prowadził mnie, używał mnie do budowania swojego królestwa. Napełnił mnie dzisiaj swoim duchem w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Gratulujemy. Ta decyzja jest najlepszą decyzją, jaką mogłeś bądź mogłaś podjąć w swoim życiu. Koniecznie napisz do nas, chcemy Cię poprowadzić dalej w Twojej drodze z Bogiem.